Since we've been apart, baby, I can't figure out which way to go in my life. Yeah. Oh, since you left my heart and by my side, you never leave me but through wrong and through right. Oh, yeah.
Pierwszy. Po raz drugi. I po raz trzeci. Brawo! Gratulujemy. Wielkie brawa dla pani. Najwyższa póki co kwota misia, a tymczasem kolejny już przed nami.
No chodź! No chodź! Do nogi K! No, K! No co? Nazwałem psa K. Mam psaka, mam Forda K, a moim ulubionym zawodnikiem jest Kaka.
Towarzysz, to twoja sobaka wlazła do rakiety?
Gdzie? Nie no K! No K! No dlaczego mi to zrobiłaś?
650 po raz pierwszy. Po raz drugi.
To co?
No dobra, dlaczego dla Burych Misiów? Jak to się podziało, że tutaj byliście na Dniu Misia z Misiami?
Jeszcze jest druga ważniejsza kwestia, dlaczego ciebie nie ma w kadrze, bo to jakby...
Skoro zadajesz nam pytanie.
O, proszę, tak, bo to nie jest tak, że ktoś tam wirtualny nam zadaje pytania, tylko to Marta, można powiedzieć, cała.
Tylko to pani.
<laughs>
<laughs> Bardzo dobre.
Dlaczego?
Dlaczego? No, bo to już kolejny raz, już do tego się przyzwyczailiśmy.
Tak, po prostu to jest tak jak rok bez Burego Misia jest jak rok bez Wigilii.
Jest jak rok bez rola.
Czyli da się przeżyć po prostu.
Jak powstają wasze skecze? Ponieważ dochodziliśmy na widowni do wniosku, że jesteście mega dziwni.
Nieśmieszni.
To też, ale jak to się dzieje?
My... Nasze skecze nie powstają. My wchodzimy na noname.com/teksty i tam po prostu są.
Są.
Aha, rozumiem.
No.
Od 20 lat. Od
Czy
Ale tylko, że na razie o 14 i na razie się pojawiły tylko 3.
14. Od 14.
To taki off-topic.
kiepskie. Czy w związku z tym w przyszłym roku, kiedy przyjedziecie na Dzień Misia z Misiami po raz kolejny, to czy będzie, możemy liczyć na jakiś sketch na temat Burych Misiów? Albo dla Burych Misiów dedykowany?
Być może napiszemy sketch o niedźwiedziu brunatnym, ale też nie wiemy, nie.
Ale też nie wiemy. Jeszcze nie wiemy, bo piszemy nowy program, a nie, właśnie.
My nigdy nie znamy, tak.
Dopiero po premierze oglądamy to, co żeśmy zagrali i wtedy się zastanawiamy, kurczę, fajne, jak oni na to wpadli? I mamy te same pytanie, jak te teksty powstają?
I być może...
To jest nieprawdopodobne.
To nas męczy.
Kto to pisze?
Kto to pisze? Kto to pisze?
To jest nieprawdopodobne.
Naprawdę. Mamy apel, jak ktoś nas ogląda, kto to pisze? Ludzie.
Gdzie?
Naprawdę.
I skąd nazwa?
Tak.
No.
Królik, masz szczelce. Nabita. Tylko ciągnij do siebie, nie puszczaj bąbelków. No to wdech i widzimy się podwójnie.
No, jak i tak będzie.
Może 360, może.
A może 400? Zachęcamy.
Na razie mamy 350 po raz pierwszy. Można podbić siebie samemu.
Doceniam, co z natury mam. Wiem jedno, że dostałam więcej niż udźwignąć sama zdołam, więc wysyłam trochę ciepła swego głosu, swego serca.